Modlitwa, Kantyk Daniela. Zapraszamy Ciebie do odmawiania tej modlitwy razem z nami. Po każdym zdaniu powtarzaj z nami antyfonę, którą trzej młodzieńcy w piecu ognistym wspólnie wychwalali Boga, śpiewając: Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Błogosławcie Pana, wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Błogosławcie Pana, aniołowie Pańscy, błogosławcie Pana, niebiosa. Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Błogosławcie Pana, wszelkie wody podniebne, błogosławcie Pana, wszelkie potęgi. Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Błogosławcie Pana, słońce i księżycu, błogosławcie Pana, gwiazdy na niebie. Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Błogosławcie Pana, deszcze i rosy, błogosławcie Pana, wszystkie wichry niebieskie. Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Błogosławcie Pana, ogniu i żarze, błogosławcie Pana, upale i chłodzie. Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Błogosławcie Pana, rosy i szrony, błogosławcie Pana, mrozy i zimna. Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Błogosławcie Pana, lody i śniegi, błogosławcie Pana, dnie i noce. Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Błogosławcie Pana, światło i ciemności, błogosławcie Pana, błyskawice i chmury. Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Niech ziemia błogosławi Pana, niech go chwali i wywyższa na wieki. Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Błogosławcie Pana, góry i pagórki, błogosławcie Pana, wszelkie rośliny na ziemi. Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja. Błogosławcie Pana, źródła, błogosławcie Pana, morza i rzeki. Błogosławiony jesteś, Boże, Alleluja.
Błogosławcie Pana, wieloryby i morskie stworzenia, błogosławcie Pana, wszelkie ptaki powietrzne. Błogosławiony jesteś, Boże. Alleluja. Błogosławcie Pana, dzikie zwierzęta i trzody, błogosławcie Pana, synowie ludzcy. Błogosławiony jesteś, Boże. Alleluja. Błogosław Pana, Izraelu, chwal Go i wywyższaj na wieki. Błogosławiony jesteś, Boże. Alleluja. Błogosławcie Pana, kapłani pańscy, błogosławcie Pana, słudzy pańscy. Błogosławiony jesteś, Boże. Alleluja. Błogosławcie Pana, duchy i dusze sprawiedliwych, błogosławcie Pana, święci i pokornego serca. Błogosławiony jesteś, Boże. Alleluja. Błogosławcie Pana, Hananiaszu, Azariaszu i Miszaelu, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Błogosławiony jesteś, Boże. Alleluja. Błogosławmy Ojca i Syna i Ducha Świętego, chwalmy Go i wywyższajmy na wieki. Błogosławiony jesteś, Boże. Alleluja. Błogosławiony jesteś, Panie, na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś, Boże. Alleluja. Błogosławiony jesteś, Boże. Alleluja. Źródła, zdroje, wszystko, co żyje w wodzie, błogosławcie Pana. Alleluja.